A więc teraz już tylko runda bonusowa. Mamy w niej pełną swobodę. A dlaczego? Bo możemy sobie wybrać, jakim zwierzątkiem będziemy grać oraz z jaką bronią się poruszać. Ja wybiorę przynajmniej jak dla mnie najlepszą opcję, czyli kurczak z super megafonem oraz śmierdzącym jajkiem. Runda bonusowa nazywa się tak, dlatego że właściwie można w trzy sekundy tu skoczyć i ją ukończyć, ale ja oczywiście się trochę po rundzie przejdę, aby ją pokazać i pozbierać trochę punktów. Jak widać, kurczak po prostu znakomicie z tymi broniami się sprawuje, a jego jajko może odpalać przyciski. Oj, oj, oj. Tu będzie niełatwo. Mnóstwo uli się otworzyło i pszczół z nich wyleciało. Ale chyba wszystkie załatwimy. Kurczakiem to żaden problem, nawet z taką wielką ilością. To gdzie byśmy się jeszcze mogli przejść? Gdzieś tam na dół może. Tu jest nawet klucz. Dokładnie. Który wypuści dość dużą porcję przeciwników z góry. Jak widać. Oj, oj, oj. Ledwie przeżyliśmy. Jedno życielko. Załatwiamy ich, ile się da. By nam nie przeszkadzali. Okej. Może sobie tu wejdziemy, zobaczmy, co tu jest. Jeszcze bym może poszedł w takie jedno miejsce, gdzie jest tabliczka, która spuści niestety kolejną porcję przeciwników. I to jest właśnie to miejsce. Tak się właśnie stało, czyli będzie niebezpiecznie, gdy będziemy wracać. A musimy! Ach, udało się ich uniknąć, świetnie. To jeszcze ich załatwmy.
No i to właściwie by było na tyle. Większość tam pozbierałem, no. Takie najważniejsze rzeczy porobiłem, więc wchodzimy już na metę ostatniej rundy w trzecim Roosterlandzie. No i po raz kolejny, któryś już raz z rzędu poszło znakomicie. No, no i to już trzeci z pięciu Roosterlandów ukończony. Kury i kurczaki ponownie uratowane. A więc do usłyszenia i ponownie zobaczenia z naszym zwierzakiem w następnym epizodzie. A być może będzie to właśnie kolejny Rooster Land cztery, a może i później pięć. Więc zobaczymy. Cześć!